Dzień dobry. E, wczoraj był pierwszy, dużo nie nagraliśmy, bo e, telefon mi się zepsuł. E, znowu. Więc e, jak dodam film, to znaczy, że się naprawił. E, ja właśnie w tej chwili robię śniadanie dla Martyny do szkoły. No i co? Idę ją za chwilę budzić, bo musimy za chwilę wychodzić. Więc y, zobaczymy, co się da nagrać, jak się w ogóle coś da nagrać. Bo ostatnio jakoś tak no, znowu nie umiem złapać tego aparatu, a chcę częściej nagrywać aparatem niż telefonem. Bo chcę się przyzwyczaić już tak na sto procent, ale jest ciężko się przyzwyczaić, bo jednak telefon ma się cały czas przy sobie, a jak się ma aparat, to tak ludzie dziwnie patrzą. Więc yy, lecę robić śniadanie. Lala. Laluś. Wstawaj. Słyszysz?
Zapach do szkoły.
<laughs> Tak, tak. Dobra, wstawaj.
Naprawdę.
No to wstawaj. No dawaj, dawaj. No co to? No dawaj, dawaj, bo nie mam czasu.
To raz ze mną spała i było dobrze.
No.
I ubierałam. Widać, nie?
Nie widać. Widać? Nie widać. No widać.
A.
No i jak się czujesz z tym, że idziesz do szkoły?
Pokażę to. To, to jest pantera. A to jest czarna. To znaczy czarna pantera.
<laughs> No, dobra, idziemy?
Jak z tej piosenki jednej. Idziemy.
No to dawaj.
Jestem czarna pantera.
Dawaj, dawaj, idziemy.
Tylko słuchaj, czarna pantera i spodnie pantery.
Tego, Martyna, nie, bo to ci plącze włosy. Plecak może byś wzięła na przykład.
Opsy.
Tam jest plecak. Martyno.
Dzisiaj to nie ubiorę, tylko jutro ubiorę. To dziś ubieram. Ach, plecak. Plecak no bo
A buty?
teraz. A,
Chcę to wziąć. I jeszcze to wziąć. Dobra.
to ja, ja będę trzymać.
Dobra, idź na razie.
O, truskawki. Mm, dobra.
Dobra, dawaj.
Jest dzisiaj dobrze.
Chcesz pić? No zjesz chyba w szkole dopiero, nie? <laughs> Oksy może byś chciała? Tu masz y, ten, buty i strój.
Mhm.
No. Musimy jeszcze do...
A jak będę ściskać z pielcem, to mi... I to tak będę ściskać, to będzie mnie boleć.
Mhm. Chodź. Trzymaj. E, moje dziecko dzisiaj poprosiło mnie o to, żebym zrobiła jej spaghetti, więc rano szłam do y, sklepu, żeby kupić sos, bo ostatnio w Biedronkach go nie ma, a jest przepyszny. Więc robię spaghetti. Moje dziecko się pytało dzisiaj, y, co robię w ciągu dnia, kiedy ona jest w szkole, bo to jest tak długo. Powiedziałam jej, że no co bym mogła robić, tylko sprzątam, gotuję i piorę i wszystko inne, więc tak naprawdę wszystko to samo, co robiłam w wakacje. No. Jeszcze muszę zdążyć zjeść. No. I za chwilę muszę jechać po Martynę. <laughs> Zdążę zjeść, umyć podłogę, zamieść, najpierw zamieść, potem umyć podłogę. Nie wiem, czy w ogóle jakoś się zdążę. No i co? Ogarnę, zjem, wypiję kawę i jadę. Więc no. Mam słuchawki, dlatego tak głośno mówię, bo sobie przy okazji słucham muzyki. Mhm. Ja mam posprzątane, pomyte, ogarnięte. Zdążyłam dosłownie wszystko zrobić. I właśnie lecę. Lecę do szkoły Martyna. Więc pewnie będziemy widzieć się, jak już Martyna wróci do domu.
Na, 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 na. Gdzie mam oskoły? Racja? Mam dzisiaj pracę domową. Hej, Tola! Okej. Co mam na pracy domowej? Sprawdzimy. Okej.
O nie! Muszę zrobić polski, polski. Naprawdę, polski. I teraz muszę to wszystko napisać.
Ale teraz? Będziesz to przepisywać?
Teraz ja to Trzymaj.
Okej. Dlaczego?
Okej, będę pisać, okej. Zaczniemy.
Czekaj. O, masz. A ja idę wstawić obiad.
Okej, piszę tak. Ja tak jest. Trzy, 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 nie, tylko to było A, trzy, E, teraz będzie E, racja?
Trzy. Aha.
Tylko oddzielnie. Trzy, E, trzy, E,
Mhm.
trzy, trzy, okej. Napiszę to, okej. Przepraszam, a ty słyszysz te dźwięki z tyłu, to moja mama gotuje, to nas, a tu nagryła. Chodziło, ona nie kameruje, tylko też gotuje i ma statyw.
Ale usiądź prosto, tak?
Dlatego może pójść i ja jestem zajęta gadaniem i wszystko inne. Okej. Ny. Pani powiedziała, ty prosto to lepiej pisze się. Piszę sobie, tylko poczekajcie chwilę. Hop. I teraz. Piszę prosto, to lepiej się pisze, albo gorzej. Ja gorzej piszę od nim prosto. No jak gorzej piszę, jak siedzę prosto.
No nie sądzę.
Okej, nie gorzej, tylko lepiej. O jeden metr lepiej, tak może o tak. Q, tak będzie U. Patrzę cały czas na tą kartkę, widzicie? Cały czas. Cały czas patrzę, okej. Okay. Potem po U jest po U. Czekaj. Przez plec. Gorzej. Po U, cyn. Czekaj, ucyn. Nie, to nie jest uczynka, tylko to tak. No. Naprawdę najlepiej z tych literek piszę Z, a na gorzej piszę N i M. To są duże M i duże N. Na gorzej piszę. Okej. Teraz hop, hop. Piszę.
Naprawdę mam tutaj taki zeszyt, potem jest napisane.
Zabieraj go do tej celi mojej.
No jeszcze ich zabiliby przez to, że wsadzałem ich w ścianę po prostu.
A, Olek, mam nadzieję, że nie dasz im żadnego żarcia, żadnego.
Oni są ranni, ja muszę im jakoś pomóc.
Będą jeść to, co znajdą, czyli jakieś karaluchy może, czy coś.
Ale Leon, ale słuchaj, gdyby nie oni, to my byśmy dalej siedzieli.
Co?
Dzień dobry.
<laughs>
Dzisiaj jest co? Środa.
Tak, a ja oglądam życie.
No.
I
Idziesz za chwilę do szkoły. Mamy na ósmą, nie?
no, to nie za chwilę, jest szósta.
No. <sighs> Czyli niedługo za chwilę, no. Bo musimy o siódmej jechać.
Aha.
No. Dobra, to do później.
Jak będziemy chcieć włosy.
I będziemy czesać włosy i będziemy się ubierać.
Pa.
Dzień dobry. Ujony. Który byłaś dzień w szkole? Drugi dzień w szkole jak git? Pokaż paluszkiem. No to git. Teraz jemy. Niedawno wróciliśmy ze szkoły. Boże, ty to całą włożyłaś do buzi. Całego pulpeta zjadłaś. Powoli. Dobra. Widzimy się później, nie?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co będziesz robić?
Iść to?
A weź się przesuń tak, bo ja się nie mogę ten.
Iść to?
Do szkoły idziemy.
Tak!
Jeszcze kilka dni i znowu weekend.
Tego weekend to nie są, to nie są, to, to nie są, to nie są wakacje.
Dzisiaj jest ciepło, mamy na drugą zmianę, więc...
Ten weekend to nie jest wakacje, a wakacje.
Więc no. Jest godzina dwunasta, za chwilę mamy autobus.
Tak, a o dwunastej my, ja idę do szkoły.
Wrażenie, że ten kolor jest jakiś taki dziwny.
Czekajcie, muszę, czekajcie chwilę, muszę poszedć włączyć tą mamę pokoju, tylko to nie może się chodzić.
Więc tak to wygląda.
Jest wysypane, jest, jest wysypane, koraliki są wysypane.
Miałam wczoraj umyć okna, ale w końcu okna. Gdzie?
Chodzi o tam mózgu. Syparkę. Ja tego, to nie będzie się chodzić.
Dobra, to lecę młodą zaprowadzić, a potem się zobaczymy, bo pewnie będę coś nagrywać. Będę go skminiać, co zrobić na obiad, więc no, do zobaczenia później.